Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo Radni, sołtysi, drodzy dyrektorzy, drodzy goście. E, no jesteśmy szczęśliwi. No udało się rzeczywiście e, spełnić marzenie e, chyba wszystkich. Powstaje e, wyjątkowy obiekt, obiekt, który e, no myślę, tak jak sama jego nazwa wskazuje, będzie jedną wielką frajdą w naszej gminie. I mam nadzieję, że ten centrum tego, tej frajdy stanie się e, ten obiekt, ta hala. Oczywiście startujemy z lodowiskiem, ale jak tutaj wszyscy wiemy, nie tylko lodowisko, ale będzie też i wrotkowisko, będzie też plac zabaw. Myślę, że kreatywność nasza pozwoli tutaj jeszcze nie jedną inicjatywę y, przygotować i y, zaproponować. Mam nadzieję, że tutaj wszyscy będziemy się dobrze bawić. I to jest nasze przesłanie i mam nadzieję, że i ci dorośli, i ci najmłodsi, i ci wszyscy, y, którzy chcą ak- być aktywni, mają dziś, od dziś do dyspozycji ten piękny obiekt i niech im wszystkim służy i mam nadzieję, że będzie to piękne miejsce, aktywne miejsce dla naszych mieszkańców, ale też i będzie takim miejscem, które myślę, że dzisiaj już możemy powiedzieć, zaprosi do odwiedzenia gminy Kostrzyn również innych mieszkańców sąsiednich gmin. Z wielką przyjemnością będziemy się z nimi tutaj również spotykać. Drodzy Państwo, oczywiście ten projekt nie zadziałby się bez środków finansowych. Obiekt kosztował około osiem i pół miliona złotych, z czego aż dziewięćdziesiąt procent pozyskaliśmy ze środków zewnętrznych w ramach programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Więc myślę, że warto było te środki zainwestować w taką infrastrukturę i cieszę się bardzo, że ten projekt, który przygotowywaliśmy od dłuższego czasu, na ten projekt udało się pozyskać środki zewnętrzne, udało się rozpocząć budowę i jak dzisiaj widzimy, możemy się cieszyć z tego wyjątkowego miejsca. Dziękuję tym wszystkim, którzy w ten projekt się zaangażowali. Oczywiście zacznę od moich współpracowników w Urzędzie Miejskim, którzy odpowiadali za ten projekt, za jego realizację. Myślę, że możemy być z niego dumni. Dziękuję radnym Rady Miejskiej Gminy Kostrzyn za to, że zaufali nam, że udało nam się, myślę, wszystkich zachęcić i, i tak pozytywnie zakręcić na ten temat i dzięki zaufaniu radnych i, i przeznaczeniu tych środków budżetowych również na tą inwestycję możemy dzisiaj cieszyć się tym pięknym obiektem. Dzięki wszystkim za tą robotę i myślę, że możemy być szczęśliwi i niech nam służy. Mogę krótko, jasno i wyraźnie powiedzieć, Centrum Aktywności Frajda uważam za otwarte.
Szanowni Państwo, przychodząc do samorządu w dwa tysiące piętnastym roku razem z burmistrzem Matyskiem, powiedzieliśmy sobie, że będziemy kładli duży nacisk na to, żeby rozruszać naszych mieszkańców, żeby dać im coś oprócz pracy, o, o, oprócz takich codziennych zajęć, oprócz realiza-, realizowania takiej infrastruktury, która jest niezbędna do tego, żeby tutaj w tym mieście mieszkać. Powiedzieliśmy sobie, postanowiliśmy sobie, że zrobimy również coś więcej. Stąd właśnie te obiekty, które powstawały wcześniej, a dzisiaj zwieńczone halą sportową, w której będziemy mogli realizować te swoje pasje, chociażby łyżwiarskie, wrotkarskie, czy z przeznaczeniem dla najmłodszych w czasie lata, a również organizować tutaj mnóstwo eventów. Wspomniałem o tym, ale wcześniej burmistrz nie, nie, nie mówił, więc ja dopowiem. To jest sieć orlików na terenie naszej gminy, to, to są place zabaw, to jest hala sportowa, która wreszcie doczekała się swojej realizacji przy szkole podstawowej numer jeden. Czyli wszystko to, co do tej pory robiliśmy, jest skutkiem, jest realizacją tych postanowień, które podjęliśmy sobie kilka lat temu, wchodząc właśnie do kostrzyńskiego samorządu. Burmistrz zapowiedział start w wyborach najbliższych siódmego kwietnia i myślę, że wszystko pójdzie dobrze, a to oznacza, że ta hala, ten obiekt to nie jest koniec realizacji naszych marzeń, tych, które kiedyś sobie założyliśmy. Myślę, że ten otwarty obiekt będzie służył już od dzisiaj wszystkim mieszkańcom naszej gminy. Liczymy również na to, że znajdzie on zainteresowanie naszych gości, którzy bardzo chętnie będą do naszej gminy, do naszego miasta przybywali. Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, oto nasz niecały zespół: Krzysiek, Oskar, Mariola, Milena, no i ja, Szymon. Będziemy się wami opiekowali podczas spędzania czasu w tym obiekcie. Dołożymy wszelkich starań, abyście wyszli zadowoleni, uśmiechnięci. No i oczywiście, tak jak pan burmistrz wspomniał, i reszta składu wspaniale się bawili. Także zachęcamy was wszystkich na dzisiejszą jazdę na łyżwach, a także w późniejszym czasie do skorzystania z reszty naszej oferty. Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. To co, Szymonie, tak jak ustaliliśmy, teraz jest czas na możli- pokazanie możliwości technicznych naszej tak zwanej rolby od lodowiska.